Dajmy się trochę. Już ja uklęknę. No, żeby inni mogli też zobaczyć.
Klęcząc przed tobą wyznaję te słowa.
Matko, nie, no słuchajcie. No nie. Dzień dobry.
Tak to jeszcze nie, przepraszam, tak to jeszcze, tak to jeszcze nie było.
Dzień dobry. Jeszcze raz. Dobrze, do trzech razy sztuka. Dzień dobry, witam Państwa serdecznie na konferencji podsumowującej kampanię parlamentarną. Ta kampania właśnie dobiega końca. Dziś o północy rozpocznie się cisza wyborcza. Chcę bardzo serdecznie podziękować wszystkim tym, którzy, którzy zaangażowali się w moją kampanię, którzy mnie wspierali. Dziękuję serdecznie za wiele spotkań z mieszkańcami Włocławka, z mieszkańcami naszego regionu, za to, że te spotkania przebiegały w bardzo przyjaznej, serdecznej atmosferze. Dziękuję bardzo za okazywane wyrazy wsparcia i życzliwości. Proszę Państwa, już w najbliższą niedzielę wybierzemy posłów i senatorów. To będzie bardzo ważny wybór. Dokona się wybór pomiędzy Polską Plus a Polską Minus. Bardzo ważne jest to, byśmy jak najliczniej wzięli udział w wyborach. Nie pozwólcie Państwo, nie idąc na wybory, aby decydowali za Was ci, którzy na te wybory pójdą, a dokonają innego wyboru, niż byście Wy tego chcieli. Polska jest ważna dla, dla nas wszystkich, dlatego jeszcze raz apeluję o to, aby pójść do wyborów w najbliższą niedzielę. I jeszcze raz serdecznie dziękuję za wsparcie okazane mi w kampanii. Oddaję głos panu przewodniczącemu Klubu Radnych Prawa i Sprawiedliwości Januszowi Dębczyńskiemu.
Szanowni Państwo, w imieniu Klubu Radnych Prawa i Sprawiedliwości, myślę, że całego środowiska Prawa i Sprawiedliwości we Włocławku, a także Włocławskiej Solidarności, zachęcam wszystkich bardzo do tego, by w tych wyborach, które odbędą się w niedzielę trzynastego października, oddali Państwo swój głos na naszą kandydatkę Prawa i Sprawiedliwości Joannę Borowiak. Ona jest rdzenną włocławianką, ona jest z nami na co dzień, zna doskonale nasze potrzeby, nie interesuje się Włocławkiem od święta czy przy jakiejkolwiek nadarzającej się okazji, tylko stale zabiega o to, by nasze miasto podnosiło się z kolan, by się rozwijało, by zdobywało środki na inwestycje i rozwój. Także jeszcze raz bardzo serdecznie polecam naszą kandydatkę. W naszym przekonaniu jest najlepszą kandydatką, by powierzyć jej ponownie mandat posła. Również chciałbym Państwu polecić naszego kandydata na senatora, jedynego kandydata Prawa i Sprawiedliwości na senatora, dotychczasowego senatora Józefa Mikołaja Łyczaka, który znajduje się w środku stawki wyborczej na tej liście, która, którą będziecie mieli Państwo w głosowaniu do Senatu, ale myślę, że po tych wyborach będzie na tej liście pierwszy. Dziękuję.
Poproszę teraz o zabranie głosu pana senatora Józefa Łyczaka.
Szanowni Państwo, ja zacznę od podziękowań, ale Państwu, mediom naszym tutaj lokalnym włocławskim. To dzięki pań, Państwa wiernemu przekazowi myślę, że mieszkańcy Włocławka mają wyrobiony pogląd i wyrobioną ocenę i już podjęli decyzję, na kogo będą głosować. Także za to bardzo, bardzo serdecznie dziękuję. Wierzę, wierzę, że wybory zakończą się dla nas sukcesem. Wierzę, że to będzie rekord, jeżeli chodzi o frekwencję, bo zachęcają wszyscy, również i my do tego się przyłączamy. Wierzę, że Polacy zagłosują rozsądnie za taką Polskę, którą prowadziliśmy przez cztery lata, czyli Polskę, która dociera do wszystkich Polaków i sprawia, że wszystkim żyje się coraz lepiej. Za poparcie dla pani poseł, dla mnie, wszystkim włocławianom i mieszkańcom powiatów włocławskiego, wokół Włocławka serdecznie dziękuję. Jestem pozytywnie nastawiony i wierzę, że odniesiemy sukces. Dziękuję.
I jeszcze raz, proszę Państwa, trzynastego października w najbliższą niedzielę idźmy na wybory. Nie siedźmy na kanapie, wstańmy z kanapy, wybierzmy Prawo i Sprawiedliwość, wybierzmy Polskę Plus.
Dziękujemy. Dziękujemy.